Witam Państwa bardzo serdecznie. A cóż my to dzisiaj, drodzy Państwo, mamy za święto wielkie, narodowe, państwowe. Będziemy znowu wysłuchiwać płomiennych przemówień. Nie wiadomo, czy pana Donalda, czy pana Rafała, prawda? Na pewno Karol Nawrocki, wielki patriota, też coś powie, a chwilę później tam zapali chanuszkę w Sejmie, chwilę później zapali, prawda, świece chanukowe z okazji tak zwanych świąt Bożego Narodzenia, które już nie będą świętami Bożego Narodzenia. Będziemy się wszyscy cieszyć z obchodów, prawda, odzyskania niepodległości. 107., drodzy Państwo, rocznica odzyskania niepodległości przypada dzisiaj, niepodległości, której nie mamy. Nie odzyskaliśmy niepodległości, mimo że wszyscy się cieszą, machają tymi tam flagami, prawda, w tym dniu, idą w tych marszach ulicami, jak to się podzielą znowu w tym naszym wspaniałym kraju. Ci pójdą z pisowcami, ci nie pójdą z pisowcami, ci pójdą na imprezy organizowane przez naszego wspaniałego króla Polski, prawda, niedoszłego Rafała, który zorganizuje tam jakieś koncerty w Warszawie, wielkie gwiazdy przyjdą, pośpiewają coś tam, wspaniałe pioseneczki, prawda, tutaj za nasze pieniądze, tak, drodzy Państwo. No cóż, no, flaga Polski jest, prawda, jakby to powiedzieć, szabla, Bóg, honor, ojczyzna jest, cokolwiek by nie powiedzieć, król posiada tego typu atrybuty, prawda, patrioty, a Polski nie ma. A Polski, drodzy Państwo, nie ma. Jak nie było tej Polski, prawda, tak tej Polski nie ma. Chociaż muszę powiedzieć, że z wielką taką zadumą i także niezadowoleniem przyglądam się temu, co się w tym kraju dzieje od wielu, wielu lat. Zastanawia mnie to, dlaczego Polacy wybierają taką tępą manifestację tego patriotyzmu. Święto niepodległości, dobra, idziemy tam w Stanach Zjednoczonych, pomachają też trochę flagami, gdzieś tam jakaś Polonia w różnych krajach też coś powie, jakie to wielkie przywiązanie do naszego kraju, no ale ostatecznie takie jest to przywiązanie do naszego kraju, że w gruncie rzeczy wybiera się życie takie, gdzie tam najlepiej, prawda, można sobie to swoje własne bytowanie utrzymać na jakimś poziomie, wybiera się jakiś kraj, tam najczęściej zachodni, prawda, jeden, drugi, trzy, trzeci, a w ostateczności wybiera się zamiast polskości zachodni tryb, prawda, życia polegający na ogłupianiu Polaków w gruncie rzeczy, a także na odbieraniu nam polskości na wszelką możliwą, naprawdę, ja bym powiedział, taką odrażającą wręcz modłę, która dzisiaj ukazana nam jest, drodzy Państwo, jako przejaw tego, co ma uchodzić za rodzaj społeczeństwa, które jest cywilizowane. Przyjechał Zachód, Zachód pokazał, Zachód zrobił porządek, Zachód tutaj postawił na Polsce, prawda, stopę, jak, prawda, barbarzyńca na jakimś tam najechanym przez siebie ludzie. I ten lud grzecznie już wykonuje wszelkie polecenia zewnętrznego lobby, bo ci, którzy uważają, że Polska jest wolna, to chyba mają coś naprawdę nie tak pod kopułą. I tutaj, drodzy Państwo, no, zaraz będę ten temat jeszcze może omawiał. Tutaj mam baranka. Wyobraźcie sobie, baranek, rzeźba baranka, wspaniała zresztą, która teraz przechodzi renowację. To ten baranek będzie poddany już za niedługo pracom konserwatorskim. Rzeźba z roku 1779. No już wtedy byliśmy oczywiście pod zaborami, może nie w takim wymiarze, jak ostatecznie to się stało, drodzy Państwo, w roku 1795, no ale pierwszy zabór częściowy 72 rok, następny 1793, no i ostateczny 1795 i niepodległość została utracona. Ten baranek jeszcze pamięta czasy, gdzie Polska była, powiedzmy, nie została jeszcze, że tak to ujmę, podbita całkowicie, no ale to się stało już w roku 1795 do roku 1918 byliśmy pod zaborami. W 1918 roku dziwnym, prawda, trafem, zbiegiem okoliczności Polska odzyskuje niepodległość. Dlaczego odzyskaliśmy niepodległość? No, z racji tego, że najazd komunizmu na Europę w tamtym czasie był traktowany przez Zachód w takich kategoriach, że musimy coś zrobić, tylko nie wiemy, jak to możemy zrobić, a możemy to zrobić rękoma Polaków, czyli dozbroimy Polaków, damy im niepodległość tam na chwilę, jak się okazało następnie później, damy im niepodległość, niech oni stawią opór, prawda, w Bitwie Warszawskiej, miało to miejsce, komunistom. No i tak rzeczywiście było, że, drodzy Państwo, generał Rozwadowski pokonał Sowietów w tej bitwie, prawda, powstrzymał najazd komunistów na całą Europę. No i tak już później generalnie żyliśmy sobie przez blisko 20 lat w takim kraju, który moglibyśmy nazwać rzeczywiście krajem niepodległym, bez względu na to, że dzisiaj ktoś powie, że Piłsudski to jest wielki mąż stanu, to wcale nie był wielki mąż stanu. Absolutnie. Był to człowiek tchórzliwy, zaborczy, prawda, despotyczny, który niszczył wszelkie przejawy krytyki i opozycji, która była kierowana w jego stronę. No między innymi tutaj wspomnę może zachowanie, prawda, Piłsudskiego wobec Dołęgi Mostowicza, który został bardzo naprawdę brutalnie pobity przez zbirów nasłanych przez Piłsudskiego, dlatego że miał czelność mówić o Piłsudskim, że jest nieudolnym przywódcą. A generał Rozwadowski stracił swoje życie w więzieniu, prawda, czyli ten generał, który generalnie rzecz biorąc powinien być przywódcą Polski, Tadeusz Rozwadowski, następnie później ukarany został w sposób, ja bym powiedział, obelżywy przez Piłsudskiego, stracił życie.
Dlatego, że Piłsudskiemu nie było na rękę to, żeby ktokolwiek wiedział, że on zdezerterował, słuchajcie, z posterunku. Uciekł po prostu. Jak zobaczył tą swołocz sowiecką, która najeżdża na Warszawę, to się przestraszył, złożył dymisję, napisał, że nie jest w stanie tego wytrzymać, uciekł. Te zapiski podobno też gdzieś są, nie wiem, kto ma je w swojej dyspozyturze i dlaczego nie są pokazywane, ale tak to było. W każdym bądź razie, drodzy Państwo, żeby już nie wikłać się we wszelkie historyczne niuanse, bo tutaj to tylko pobieżnie oczywiście omawiam, niepodległość została następnie później utracona już w roku 1939. Nie zapominajmy, drodzy Państwo, także, że komunizm na świecie rozpętały Stany Zjednoczone. To Stany Zjednoczone obaliły carską Rosję, finansowały Lenina. Następnie później, drodzy Państwo, Stany Zjednoczone przez cały czas i nawet do dnia dzisiejszego podobno walczą z tym komunizmem. No wiemy o tym, że to nie Stany Zjednoczone obaliły komunizm, tylko że to zrobił Lech Wałęsa, także wybitny Polak, który także będzie miał wiele do powiedzenia w czasie trwania tego święta obchodów, prawda, odzyskania niepodległości, 107. rocznica. Więc Lech Wałęsa obalił komunizm, no tak przynajmniej on sam twierdzi, ale następnie, drodzy Państwo, w czasie II wojny światowej działania adolficzne były finansowane przez, prawda, Dżitków ze Stanów Zjednoczonych. To oni finansowali machinę wojenną Adolfa, który następnie dokonał najazdu na Europę, no i wydał tym samym wyrok na wszystkich pobratymców tych Dżitków amerykańskich mieszkających w Stanach Zjednoczonych. Wiemy, jak się to skończyło. Zdrada w czasie II wojny światowej znowu przez Zachód, czyli znowu ten Zachód wyrządza nam krzywdę po raz kolejny, prawda, oddaje nas w ręce Stalina. Przeżywamy tam blisko 50 lat pod okupacją sowiecką, aż do lat 90. Po roku 89 dokonuje się kolejna kolonizacja Polski, a my cały czas twierdzimy, że my żyjemy w wolnym kraju. Żyjemy w wolnym kraju, gdy, prawda, odbiera się nam naszą kulturę. Ktoś tam powie, że w PRL-u to się żyło, oczywiście jak się żyło, że było o wiele lepiej, ale o wiele lepiej mogłoby być, gdybyśmy żyli w wolnym kraju, ale nie żyliśmy w wolnym kraju, bo układy z Zachodem były zawsze silniejsze, prawda? I zastanawia mnie to, dlaczego, naprawdę zastanawia mnie to, dlaczego przed rokiem 39 zawiązano sojusze, prawda, o sympatii wszystko przenikającej i pomocy dla Polski z Anglikami i Francuzami. Ja się dziwię naprawdę, że zawiązano takie sojusze, że ta pijaczyna Józef Beck zdecydował się taki sojusz podpisać po prostu. Z Anglikami i Francuzami zostaliśmy po prostu, jakby to powiedzieć już bardzo prosto, sponiewierani po raz kolejny przez ten imperialny Zachód, ale także Stany Zjednoczone, które są klonem tego wszystkiego, co niegdyś miała światu do zaoferowania Europa zdemoralizowana, zachodnia, kolonialna, prawda, bo to jest reprezentacja tego wszystkiego, co w Europie było barbarzyńskie niegdyś, to są dzisiaj Stany Zjednoczone. Tutaj z tego oczywiście powodu możemy powiedzieć, dotyka nas nasza własna naiwność i także nieudolność, że cały czas jesteśmy zapatrzeni na ten Zachód, a nie jesteśmy zapatrzeni w Polskę, że nie patrzymy na Polskę, nie patrzymy na nasze dokonania, które bardzo często były wykorzystywane przez kraje zachodnie, bo w Polsce na przykład albo nikomu nie zależało na tym, żeby z takich osiągnięć korzystać, albo ludzie uciekali z tego kraju, wiedząc, że tutaj niczego nie zrobią, z racji tego, że jakaś jedna dyktatura, druga, trzecia miała miejsce. Nawet dzisiaj tak jest, drodzy Państwo. Bo to, że tam, prawda, po wojnie ludzie uciekali na zachód, prawda, nie chcąc żyć w systemie stalinowskim, to, że Wisia Szymborska, na przykład wielka polska patriotka, także działała na służbę, była w służbie w gruncie rzeczy tego systemu stalinowskiego. Co ona robiła takiego? Ano robiła, drodzy Państwo, wiele nieprzyjemnych rzeczy, no między innymi była skłonna składać takie donosy na tych wszystkich ludzi, którzy tam zagrażali temu, prawda, systemowi jeszcze w tamtym czasie stalinowskiemu. Doprowadziło to do tego, że wielu ludzi w ogóle straciło życie. Maksymilian Schnepf, słynny oczywiście przedstawiciel rodu Schnepfów, którego teraz broni Wysocka Schnepf, dokonywał rzezi na wszystkich ludziach, którzy tam jeszcze żyli, którzy jeszcze podnosili jakieś sprawy Polski, jakieś patriotyczne, prawda, żołnierze Armii Krajowej, żołnierze wyklęci, żołnierze Narodowych Sił Zbrojnych. To wszystko miało zostać wyniszczone i to wszystko było wyniszczone. Tak była niszczona Polska, która wzrastała w siłę w tym okresie dwudziestolecia międzywojennego, bo wtedy mieliśmy naprawdę, byliśmy w stanie, użyję takiego słowa, może nieodpowiedniego, ale wyprodukować najdzielniejszych z dzielnych, najszlachetniejszych ze szlachetnych, prawda, najinteligentniejszych, prawda, ludzi, którzy tylko w tym krótkim czasie, w tym okresie dwudziestolecia międzywojennego pokazali, jaki mamy potencjał, który następnie został odebrany Polsce. Ja mówię, ten potencjał Polski był bardzo często wykorzystywany za granicą, to Polacy między innymi rozwiązali także, prawda, tajemnicę Enigmy, o której się mało tam na świecie mówi. Tak, ale i nawet dzisiaj wszelkie projekty Polaków na przykład są odsuwane na bok, bo zachodnie lobby stwierdza oficjalnie, że nie potrzebujemy projektów, które zagrażają interesom koncernów. Na przykład polski inżynier, słuchajcie, wynalazł metodę spalania węgla pod ziemią, bezemisyjną. Czyli bez emisji zupełnie moglibyśmy taki węgiel, nawet gdybyśmy chcieli tam z tą Unią Europejską wchodzić w jakieś układy, powiedzmy, i tam się im troszkę podlizać, przymilić, to mamy metodę do spalania bezemisyjnego węgla pod ziemią, z której się nie korzysta, dlatego że trzeba wprowadzać tutaj wiatraczki jeszcze w dalszym ciągu, bo są zagrożenia podobno klimatyczne, których nie ma, no ale podobno są. Trzeba wykonywać rozkazy, czy to niemieckiej Brukseli, czy to Stanów Zjednoczonych.
Zostaliśmy zmuszeni przecież przez naszych obecnych zwierzchników, obecnych okupantów, którzy podbili kraj bez jednego wystrzału, bo Polska została zdobyta bez jednego wystrzału, drodzy Państwo, tak samo jak w roku 39, tylko że tam oczywiście w roku 39 doszło do tego, prawda, przywłaszczenia, zniszczenia Polski poprzez użycie siły militarnej. Teraz to zrobiono całkowicie inaczej, poprzez skorumpowanie antypolskich polityków i poprzez ogłupianie narodu w taki sposób, ażeby on utracił swoją narodową tożsamość i zastąpił tożsamość tym tyglem tego bezeceństwa, który jest widoczny w Stanach Zjednoczonych czy w całej Europie Zachodniej. Ludzi, którzy generalnie rzecz biorąc, jak na nich patrzę, to wydaje mi się, że to jest godne politowania naprawdę bydło, które próbuje uchodzić za wielce cywilizowanych, prawda, arystokratów, którzy swoje potęgi bardzo często budowali na krzywdzie innych. Jeśli ja widzę dzisiaj tę arystokrację naprawdę tej swołoczy rodziny królewskiej, to zachodzę w głowę, jak i dlaczego to jest jeszcze tolerowane i dlaczego to się cieszy taką popularnością nawet w naszym kraju. Nie rozliczono ani zbrodni sowieckich na narodzie polskim, ani niemieckich zbrodni nie rozliczono, przecież wszyscy wiemy, ani francuskiej zdrady, ani Anglików nie rozliczono, ani Amerykanów nie rozliczono, a wykonujemy w dalszym ciągu wszystko, co ci, prawda, reprezentanci tych krajów, bo wiemy doskonale, że Unia Europejska jest także pod butem Stanów Zjednoczonych, ale co oni na nas wymuszają, to w tym kraju ma być realizowane i nawet taki wielki patriota jak Karol Nawrocki musi grzecznie, usłużnie słuchać tego wszystkiego, co mu agentura CIA tutaj oczywiście zasugeruje. Nawet jakby chciał cokolwiek zrobić, to tutaj i tak się niewiele zmieni. Od początku lat 90. Polska była rozkradana, wyprzedawana. Te wszystkie partyjki, które tutaj, prawda, się pojawiały, te wszystkie nazwiska typu Miller, Kwaśniewski, Czarzasty, prawda, Oleksy, Pawlak, Tusk, to są wszystko zdrajcy, słuchajcie, Polski. To jest jedna wielka zdrada, że ci ludzie jeszcze żyją, że oni chodzą po świecie, po ziemi, jeszcze mają czelność w ogóle coś mówić, wypowiadać się w tej sprawie polskiej. To jest, dla mnie jest to hańba, to jest zdrada. To jest flaga mojego dziadka, który był żołnierzem Armii Krajowej. Jeszcze się trzyma, ale gdybym to mocniej w ręce złapał, po prostu to to płótno zostałoby rozerwane. O co walczył mój dziadek? Na pewno nie o taką Polskę. Na pewno nie o taką Polskę, gdzie w Polsce Polak zajmuje najniższe miejsce w hierarchii społecznej. Najpierw jest oczywiście teraz obecnie koalicja 13 grudnia i sympatycy koalicji 13 grudnia z tymi RTV-ami wszystkimi AGD tutaj promowanymi. Potem są pisowcy, prawda, zaprzaństwo, kolejne zdrada narodowa. No ci ludzie mają tyle z patriotyzmem wspólnego, słuchajcie, co Wałęsa z wolnością. To jest jeden wielki układ cwaniaków, którzy uchodzą za patriotów, nie mając w Polsce nic do zaproponowania. Bo jeśli dzięki pisowcom, no i także oczywiście koalicji 13 grudnia, zmuszono nas do utrzymywania i faworyzowania narodu czerwono-czarnego, takiego niskiego bytu kulturowego w naszej Polsce. I oni w naszej Polsce obchodzą sobie swoje święto niepodległości, tam 30 któreś tam powstania tego głupkowatego państewka. Śpiewają sobie te piosenki, wywieszają flagi czerwono-czarne przy aprobacie tych wszystkich ludzi.
Kiedy majątek państwa polskiego przejmowany jest, zresztą klucze do Skarbu Państwa ma kto? Ukrainiec, do spółek Skarbu Państwa. To jest Ukrainiec, Bałczu. Ale Ukraińcy przejmują przecież majątek polski. Z drugiej strony przecież lobby zewnętrzne gospodarcze robiło to samo od roku, prawda, po roku 89. Kiedyśmy pracowali u Niemca, u Francuza, u jakiegoś zachodniego okupanta. Ludzie myśleli, a bomby nie spadają, bomby nie spadają, nie ma bomb. I co z tego, że nie ma bomb? No nie ma, nie spadły bomby, bo już dawno spadła bomba po prostu. Zrobili to samo, co zrobili w czasie II wojny światowej, tylko bez jednego wystrzału. I harował Polak na Niemca, na Francuza, na Holendra, na Amerykanina, czy na kogokolwiek tam jeszcze innego. Gdzie polskie firmy nie mogły budować polskiego kapitału, ale dorabiały się zachodnie firmy, tak jak to jest teraz. Przecież jeszcze to do dzisiaj nie jest rozliczone. Przecież jak można pozwolić, żeby zachodnia firma w tym kraju nie płaciła w Polsce podatku dochodowego? Jak to jest możliwe? A Polak ma płacić i utrzymywać to wszystko, prawda, czerwono-czarnych, subsaharyjskich, nie wiadomo co jeszcze, nie wiadomo co na nas jeszcze nałożą. Jak my w ogóle możemy myśleć, że my w wolnym kraju żyjemy? Tutaj, drodzy Państwo, opowiadać o tym to można w nieskończoność po prostu. Dzisiaj są oczywiście kolejne, kolejne, bo w zeszłym roku było to samo, kolejne znów dwa marsze, nic nie warte po prostu. Gdy nie ma jedności narodu. Dlaczego nie ma jedności narodu? Dlaczego tak trudno wybrać Polskę? A co to jest ta Polska? To my, przepraszam, na mapie świata mamy zajmować tak niską pozycję z naszą kulturą? Z naszą szlachetnością? Z naszą mądrością? Z naszą etyką? Przecież tego na Zachodzie nigdzie nie znajdziecie. Ludzie drodzy, ten zepsuty twór tam zachodni, on prędzej czy później i tak się zawali. Ale zanim się zawali, to wciągnie wszystkie narody europejskie do nowożytnego obozu bez drutów kolczastych. I tak się skończy nasza zabawa w tak zwaną polskość. Z flagą, prawda, flaga jest, owszem jest, szabla jest, ale Polski nie ma. Polska została zdobyta. I teraz jedna i druga strona tych obozów politycznych tam się ściera, kto jest Polakiem, a kto nie jest Polakiem. No oni na pewno nie są Polakami, to z całą pewnością. Wybiera się Polskę, to Polska jest na pierwszym miejscu. Najpierw jest Polska, potem jest wszystko inne. Wszystko inne jest później. I wszystko inne, co tu wchodzi, to ma prawa oczywiście funkcjonowania w tym kraju także, bo nikt nikomu nie zabroni, że do tego kraju przyjedzie, ale nie ma pozycji uprzywilejowanej. Tak jak w Chinach. W Chinach możesz tam oczywiście sobie jakąś firmę założyć, ale nie możesz jej założyć sam. Ten kapitał, który tam w Chinach jest zbudowany przez firmy, które zakładają Polacy, nawet widziałem ostatnio taki jeden wywiad, którego udzielała pani, to ona w pełni właścicielką firmy założonej w Chinach mogła się stać dopiero po 20 tam chyba 3 latach od momentu przyjazdu, założenia firmy, a wcześniej mogła firmę założyć, ale tylko z udziałem jakiegoś podmiotu chińskiego, który miał większościowe udziały w tej firmie. A u nas co się okazuje? A u nas w spółkach Skarbu Państwa to my mamy tam 15% udziałów, 20% udziałów. Wszyscy czerpią z nas, wszyscy nas doją, bo to jest wojna gospodarcza dzisiaj, prawda? Tracisz niepodległość poprzez uległość gospodarczą. A kto na tym zarobił? Zarabia Zachód i zarabiają antypolscy politycy, będący cały czas w tych układach. Więc pozbawienie Polski rolnictwa, którego nie będzie już z całą pewnością, trąbię o tym od paru lat na kanale, ukrainizacja rolnictwa, prawda, europejskiego, zniszczenie polskiej kultury, polskiej historii, do tego dochodziło przecież w ostatnich latach w sposób szczególny, to jest makabreska absolutna, i także uzależnienie Polski od energii z zewnątrz. Będziemy sobie kupować energię od naszego okupanta, w tej chwili, prawda, amerykańskiego, który nam sprzeda surowce po cenie pięciokrotnie wyższej, gdybyśmy w wolnym kraju, na wolnym rynku kupowali te surowce od Putina. No i co? Jaki to jest kraj? Jaki to jest niepodległy kraj, człowieku? Jeden sprzeciw twój i zabiorą ci wszystko. Nie dadzą ci żywności, nie dadzą ci energii, jak się nie podporządkujesz i ostatecznie mogą zrobić z tobą wszystko. I tak zrobią. Do tego cię jeszcze zatruwają tym syfem, ogłupioną rozrywką, prawda, żebyś był coraz głupszy. Mówią ci, że Polak to jest szkodnik, faszysta, prawda, i tak dalej. Ich trzeba do więzienia zamykać. Trują cię żywnością. Tym amerykańskim tam czy zachodnim jakimś syfem obrzydliwym. I ludzie to jedzą, bo to jest takie markowe, bo to jest takie fajne, bo przyszedł Zachód po roku 89, żeby zbawić Polskę. No i tak się, jak się pracowało u Niemca w 39 roku, tak teraz będziesz pracować na innego okupanta. No i co z tego? Tylko że w czasie II wojny światowej jeszcze można było walczyć. Jeszcze ludzie walczyli. Jeszcze mogli umrzeć za coś, a dzisiaj ci pozwolą żyć. Pozwolą ci żyć właśnie, nic ci nie zrobią. Możesz żyć, a żyj sobie tam, śmieciarzu Polaku. I tak wykonasz wszystkie nasze polecenia. Bo się boisz nawet swojego życia stracić. I teraz gdyby był zryw narodowy, gdyby Polska się przebudziła, bo ja marzę o tym, żeby był wjazd Polaków do Polski. Wjazd Polaków do Polski, na białym koniu wjeżdża król. Ludzie drodzy, na białym koniu wjeżdża król i przepędza to całe bydło z tej Polski. Kto chce być Polakiem, niech zostaje. A kto nie wie, co to znaczy być Polakiem i jest za pisowcami, za koalicją 13 grudnia, czy nie wiadomo za kim jeszcze, to niech, prawda, wiecie co, nie będę tutaj mówił. Bo sprawa Polski jest jedna, jest banalna. Idziesz za Polską, po prostu. I promocja Polski jest zawsze na pierwszym miejscu. Państwo polskie działające jak firma. Wiemy, jakie nawet na najbardziej banalnym poziomie w ogóle intelektualnym, jakie wybrać rozwiązania, żeby to państwo przywrócić, prawda, do wymiaru jakiejś gospodarności, jakiejś kultury, jakiegoś męstwa, jakiejś szlachetności.
Bezpowrotnie utraconej. Bo teraz będziemy słuchać wielkich przemówień patriotów, prawda, błaznów, Tusków, marszałków Sejmu, jednych, drugich komunistów, prawda, żałosnych, czy ludzi, którzy generalnie, nawet jak Nawrocki coś powie o odzyskaniu niepodległości, to co to jest? Co to jest? O jakiej niepodległości my mówimy? Ludzie drodzy, przecież to jest jedna wielka żałość. To jest jedna wielka żałość. Polska nie istnieje. Ona może istnieć w naszych sercach, ale żeby Polska była Polską, żeby mogła się stać Polską, to musimy we własnym kraju być gospodarzami, rządzić się silną ręką i oddzielić się od tego po prostu Zachodu. Z Zachodem to możemy utrzymywać relacje cum grano salis, udzielać im ewentualnie rad, a zawiązywać sojusze z ludźmi, dla których nasza kultura coś znaczy i którzy chcą z nami robić oczywiście interesy, jeśli chodzi o kwestię przepływu towarów i usług. Tak to powinno wyglądać. Więc dzisiaj to możemy sobie zapłakać ostatecznie. I te obchody tej rocznicy, prawda, 107. rocznicy odzyskania niepodległości są żałosne. Są żałosne po prostu i tyle. Potrzebujemy zbudowania nowego państwa. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Hej!
Szalalala, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.